Kolejny dzień, witamy w Beskidzie Niskim. Już prawie spakowani i gotowi do drogi, bo chcemy dostać się z powrotem w Bieszczady, zanim przyjdzie ulewa, która może przyjść, a może nie przyjść. Nie wiadomo. Ale wstaliśmy dzisiaj wcześnie, spakowaliśmy się, a ja wykorzystam tę chwilę, żeby pokazać Wam mój ekwipunek na rowerze zainstalowany. Także idąc od przodu, e, torby Ortlieb Forkpack zamocowane na takich stalowych obejmach do amortyzatora standardowego. Te obejmy są w zestawie i ten system mocowania jest genialny. Bardzo, bardzo pewnie się to trzyma i nigdzie się raczej nie ruszy. Zawartość sakw już opisałem w poprzednim filmie. Na specjalnym dodatkowym bagażniku, który zainstalowałem sobie w postaci starego mostka i kawałka starej sztycy, czyli takie, taką mam mikrokierowniczkę dodatkową jakby, która służy wyłącznie do przewożenia bagażu. Dzięki temu między bagażem a kierownicą mam jeszcze odstęp. Linki są bardzo fajnie tutaj poprowadzone, nie są pozaginane. Wszystko tutaj pasuje, ten patent jest genialny. Jeśli tylko ktoś ma wystarczająco dużo rury sterowej, polecam. Tutaj są dwie tak zwane parówy z Decathlonu, to są torby Riverside. Bardzo dobre jakościowo, też serdecznie te torby polecam. Na kierownicy Garmin Explore dwa. Również polecam, chociaż Garmin, muszę powiedzieć, mógłby popracować trochę nad jakością swojego oprogramowania w ostatnich latach, no ale to chyba wszyscy wiemy. W każdym razie działa. Działa nie najgorzej. Jeśli chodzi o nawigację, jest to super urządzenie. No będę narrację prowadził równolegle z pieskiem, także to taki klimat beskidzki poczujecie. Torba podsiodłowa Ortlieb, nie wiem jak się nazywa, ale chyba Seatpack. W zestawie naprawcze, tak jak widzicie, ona nie dotyka w ogóle sztycy, także mogę bez problemu dropera opuścić na całą, e, mogę wykorzystać cały skok dropera do samego dołu, opuścić go. E, I ta torba nie koliduje z tym. E, no i Ortlieb, e, Ortlieb City, czyli taki teoretycznie miejski model, a praktycznie on różni się wyłącznie systemem zapięcia, znaczy zapięcia samej torby, bo system mocowania jest też ten klasyczny, e, Q L dwa chyba to jest. Te, te, te systemy mocowania są co najmniej trzy, z czego ten najnowszy jest najbardziej taki minimalistyczny, ale też wymaga tego, że na bagażniku zostają takie adaptery. A tutaj jakby to, to się, to się wiesza bezpośrednio na bagażniku. dwa razy dwadzieścia pięć litrów. Także trochę tych litrów tu mam. No ale w jednej torbie, w jednej parówie jedzie praktycznie tylko ukulele. Ukulele, ukulele owinięte taką, takim kawałkiem karimaty, którego używam jako podłogi w przedsionku namiotu. Jadą też tu kroksy.
Dobra, dwa bidony wiadomo, pompka, duża pompka, podstawa, w ogóle nie ruszam się nigdzie bez dużej pompki, nie uznaję już małych miniaturowych pompek. No, tak, im większa, tym lepsza. To jest największa pompka, jaka chyba jest. I wcale nie jest droga, kosztowała może z trzydzieści złotych. Oczywiście obowiązkowo oświetlenie. Ja już wożę na rowerze, raczej nie, nie zamaka. Jazda w deszczu, czy, czy, czy w jakichś warunkach gorszych atmosferycznych zawsze warto tą lampkę włączyć. No, dobra, także tak wygląda mój rower w pełnym, w pełnym rynsztunku bojowym. Myślę, że powoli jesteśmy gotowi. Jak tam, Tomasz?
Zwarty i gotowy.
Zwarty i gotowy, no proszę. To teraz jeszcze czekamy na księcia Jakuba. Tomasz też ma forkpaki, ale mocno zwinięte masz te forkpaki.
No, mam mało towaru w środku.
Tomasz ma te, Tomasz ma te większe forkpaki, pięć przecinek siedem litra. Dokładnie ten sam model, tylko inny kolor i, i rozmiar. A z tyłu bardzo duże sakwy Crosso, to chyba są największe sakwy, jakie w ogóle są. Są mocowane też na, na bagażniku. Także mamy bardzo podobne rowery, hardtaile, po prostu M T B przystosowane do przewożenia bagażu. I wydaje mi się, że jest to chyba optymalny zestaw, co myślisz?
Na te drogi chyba tak.
Na te drogi chyba tak, kamieni.
Wczoraj może nie, bo dużo asfaltu, nie?
Wczoraj zrobiliśmy dużo asfaltu, tak, rzeczywiście. No i akurat Tomasz ma taką typową oponę górską, to jest, zdaje się, Cross King, zwany X-Kingiem, ale to Continental twierdzi, że należy to wymawiać Cross King w rozmiarze chyba masz albo dwa dwa, chyba dwa dwa.
Dwa,
A ja mam z kolei oponę typowo gravelową w tym roku, także wczoraj na tym asfalcie to czułem się wspaniale po prostu. Jest to Terra Hardpack, opona, która w zeszłym roku już jechała ze mną w gravelu. To jest rozmiar dwa cale. Jakby miała trochę większy balon, to by było w ogóle idealnie, ale ta opona występuje w największym balonie dwa cale. Także taki mam. To w sumie daje większy też prześwit na błoto i tak dalej. No, jeśli ona kiedyś wyjdzie w rozmiarze dwa dwa albo dwa cztery w ogóle, no to, to, to będzie najlepsza opona moim zdaniem do takiego bikepackingu, gdzie, gdzie jednak tego asfaltu jest zawsze sporo. On może być różnej jakości, ale jednak, ale jednak jest. I tak samo ta opona świetnie się toczy po, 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 po takim szutrze po prostu. Natomiast wczoraj jechaliśmy kawałek tym szlakiem żółtym do Olchowca i tam, tam były takie momenty, jechałem akurat za Tomaszem i, i były takie po prostu zagłębienia z błotem i widziałem, jak Tomasz wyjeżdża z nich, a ja w tym samym miejscu, jak depnąłem mocniej, to tylna opona się troszkę uślizgiwała, także musiałem dociążać tył, żeby to lepiej kontrolować. Ta opona idealna na błoto na pewno nie będzie, ale mam tego świadomość, nie ma opony idealnej do wszystkiego. W tym roku postanowiłem wybrać oponę trochę szybszą, trochę bardziej asfaltową i to chyba dobre, bo wczoraj praktycznie no tak naprawdę większość trasy mimo wszystko mieliśmy po asfalcie.
Z tych dziewięćdziesięciu jeden kilometrów może pięć było po błocie. Także, także coś za coś. Zawsze jest to pewien kompromis. Dobra. Mam nadzieję, że wyruszymy niedługo. Jest ósma, jest lampa, praktycznie pięknie jest. Mam nadzieję, że bez problemu namówię kolegów, żebyśmy wracali trochę dłuższą drogą, czyli przez Słowację. A słowackie Bieszczady to jest totalny kosmos, którego jeszcze nigdy chyba nie kręciłem, ale w tym roku chciałbym, bo no jest to naprawdę totalny koniec świata i, i klimat jest niepowtarzalny. Zarówno architektura jest inna, lasy są inne, zwyczaje, ale też kultura, podwójne tablice, w sensie opisane po słowacku i rusińsku, cyrylicą, ponieważ nadal na Słowacji mieszka mniejszość narodowa Rusinów, którzy po naszej stronie granicy zostali wysiedleni w czasie akcji Wisła, a tam po prostu żyli sobie dalej. Oni o sami o sobie mówią Rusnacy. W zeszłym roku, dwa lata temu z Kubą poznaliśmy jednego Rusnaka, który mówił do nas po rusnacku, a my normalnie rozumieliśmy go, ponieważ jest to język zbliżony, to jest taka mieszanka ukraińskiego, polskiego i słowackiego, także można się bez problemu dogadać z Rusnakami po rusnacku, znaczy my mówimy po polsku, a oni mówią po swojemu i, i świetnie się dogadujemy. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawy rejon. Chciałbym tam spędzić więcej czasu, no ale dzisiaj pewnie będziemy się spieszyć, żeby przed deszczem zdążyć. Być może potem się uda jeszcze skoczyć na Słowację z Cisnej, gdzie też chcielibyśmy jeden nocleg co najmniej mieć. Właśnie Kuba pokazał mi coś przez okno, ale nie będę, nie będę tutaj komentował tego i cieszę się, że tego nie, <laughs> nie pokazałem. Tak, także Słowacja, Słowacja jak najbardziej tak. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie tam naprawdę spektakularnie. Wyjeżdżamy z Jaślisk drogą bez nazwy. Znaczy ona jakąś nazwę pewnie ma, ale nie, jest to ulica bez... Jeśli jest ulicą, to nie miałaby nazwy, o tak. Po lewej stronie niesamowite tarasy pól. A tutaj jedziemy na południe i musimy pokonać te góry, które widać. Zjechać na Słowację, Słowacją przejechać do tunelu w Łupkowie.
I z powrotem do Polski. Jak na razie jest ok. Od jedenastej ma padać, jest godzina około ósmej czterdzieści. Zobaczymy, jak daleko da się dojechać. Na sucho. Pięknie tu jest. Naprawdę. Polecam serdecznie. Beskid Niski. Tu się żyje, tu się jeździ rowerem. To jest wspaniale. Dla turystów oczywiście, bo jeśli, jeśli się tu mieszka, to na pewno nie jest to lekkie życie i perspektywy też są mniejsze niż w wielkim mieście. Ale powietrze, widoki, coś wspaniałego. I ta piękna asfaltowa droga z Jaślisk jeszcze przez spory kawałek jest pięknym asfaltem, potem zmienia się w typową stokówkę. I tak aż do granicy zapewne. Cieszę się, że nie jedziemy do Babadagu, bo trochę daleko. Wjeżdżamy na teren wsi Czeremcha. Ze wszystkich czterech stron gminy Jaśliska są takie bramy witające lub żegnające turystów. Widzieliśmy trzy, ale zakładam, że od strony Rymanowa też taka jest. I gmina Jaśliska zaprasza ponownie. Otóż gmino Jaśliska, autentycznie powrócimy. Dziękujemy za wspaniały czas i lecimy na Słowację. Ach, aż mnie dreszcz przeszedł na myśl o tej słowackiej przygodzie. Znajdziemy się za chwilę w krainie, która jest zupełnie, zupełnie inna niż to, co mamy tutaj. No i zobaczcie, jak to wygląda na Słowacji. Droga jest taka takiego surowego asfaltu trochę. I wjeżdżamy sobie taką doliną. I tak jak mówiłem, tutaj tablice w tym rejonie są dwujęzyczne ze względu na mniejszość e, rusińską, Czertiżne. E, to jest rusiński język, nie należy go mylić ani z ukraińskim, ani z rosyjskim, po prostu rusiński, rusnacki. E, zdaje się, że mm, cyrylicę mają taką jak Ukraińcy, bo tego co tak z grubsza kojarzę, to ukraińska cyrylica ma jakieś e, delikatne różnice. E, I wydaje mi się, że mają jeszcze też jakiś swój znak, który jest e, tylko w rusińskim, ale tutaj już nie chcę e, was wprowadzić w błąd, także możecie sobie do, doczytać, jest to bardzo, bardzo ciekawe. Czyli ci wszyscy Łemkowie, Bojkowie, którzy po naszej stronie zostali wysiedleni, tutaj żyją sobie nadal.
Na chwilę tu się zatrzymamy, żeby udokumentować skręt. Jesteśmy w miejscowości Palota. Minęliśmy Medzilaborce, których nic nie kręciłem. Miasto jak miasto. No jest dosyć egzotyczne i inne na pewno niż polskie miasta. Także wa- warto zobaczyć, ale Medzilaborce mają swoje pewne komplikacje, o których może tutaj nie będę mówił. I tutaj z tej głównej ta droga w lewo prowadzi na przełęcz, no chyba Radoszycka się nazywa teraz, już nie pamiętam, no tam gdzie są Radoszyce. A tutaj jedziemy na przełęcz Łupkowską, ale na szczęście nie musimy się wspinać pod górę, tylko pojedziemy sobie e, tak mniej więcej po, po takim samym poziomie, co tory kolejowe idą. A pociągi, jak wiadomo, słabo jeżdżą pod górę, więc, więc jest to najbardziej płaska trasa jak się da. I przez tunel, no trochę nielegalnie, ale cóż, e, przejdziemy na polską stronę. Dobra, dojechaliśmy do torów, lecimy po torach do tunelu. Jeśli obejrzycie ten film na YouTubie, to oznacza, że nie jechał pociąg. Oto i on. Wspaniały, monumentalny tunel. Tutaj e, upamiętniający sowiecką armię, ale to nie sowiecka armia go zbudowała, tylko jeszcze Austro-Węgry. Też był to tunel na bardzo ważnej linii łączącej Przemyśl z Wiedniem, niegdyś głównej magistrali austro-węgierskiego cesarstwa, a obecnie jest zapomniany przez wszystkich. Kiedyś był to w ogóle dwutorowy, to była dwutorowa linia jeszcze w czasach cesarstwa austro-węgierskiego, ale nasi przyjaciele, w cudzysłowie Sowieci, postanowili zwęzić tą linię do jednego toru. Dla nas to akurat może i dobrze, bo będziemy mogli uciec przed pociągiem łatwiej, jak ktoś pojedzie z naprzeciwka. Ale, no, ale jest zwężony. To widać zwłaszcza w połowie tunelu, gdzie jest zaznaczona granica polsko-słowacka, jest zwężenie. I ta polska część jest obudowana jakimś betonowym, jakąś, nie wiem, taką, jak to nazwać, wyłożona betonem jest po prostu od środka i tam jest takie wyraźne zwężenie, a ta słowacka strona jest szeroka. Nie widać drugiego końca, ponieważ tunel lekko zakręca, co dodaje <laughs> niewątpliwie romantyzmu naszej przeprawie przez, przez niego. Jak zobaczycie światełko w tunelu, nie idźcie w jego stronę. <laughs> O dawnej świetności tej linii, tej magistrali kolejowej Przemyśl-Wiedeń świadczy chociażby ten bardzo duży, okazały budynek dworca, jeszcze również z czasów austro-węgierskich dziewiętnastego wieku. Był tutaj sam cesarz Franciszek i upamiętniono, upamiętniono to ryciną, którą można znaleźć w internecie. No i był tutaj też dobry wojak Szwejk, co opisywał w swojej, w swojej opowieści.
Jesteśmy już w Nowym Łupkowie, na kolejnym dworcu, takim mniejszym. Kiedyś zapewne również bardzo ważnym. To są takie bocznice też kolejowe ze względu na różne zakłady, które tutaj się e, znajdowały. I tutaj znajdował się też punkt przeładunkowy z kolei wąskotorowej na normalnotorową. I do dzisiaj te bocznice się zachowały. E, a ten pociąg, który widać, to jest nic innego jak salonka Edwarda Gierka. Słuchajcie, to jest atrakcja na miarę ogólnopolską, bym powiedział. Tutaj pan, e, pewien mieszkaniec tutaj regionu sprowadził ten pociąg. E, I przez kilka lat próbowaliśmy się dopchać do środka, bo tutaj za pociągiem jest taki pensjonat, który kiedyś się nazywał Kimadło Wampira, teraz to się jakoś inaczej nazywa, bo jest nowy ajent. No i nowy ajent ma syna w wieku nastoletnim, który jest przewodnikiem w tym pociągu i w zeszłym roku nas po tym pociągu oprowadził. Z ciekawostek to na przykład można obejrzeć oryginalne kanapy Edwarda, Edwarda Gierka, które są obszyte wielbłądzią skórą i zrobiono mu to w Mongolii, ponieważ ten pociąg był nawet w Mongolii właśnie. Dwa wagony można zwiedzić, a w trzecim, jak powiedział nam ten chłopak, mieszkają zwierzęta. Ale polecam, jeśli byście kiedyś tutaj byli, to w tym pensjonacie z czerwonym dachem zapytajcie o możliwość zwiedzenia pociągu i za opłatę co łaska, być może ten młody człowiek was oprowadzi i naprawdę zrobił to świetnie. Także szacun dla niego, fajnie, że można to obejrzeć. Jestem ciekaw, jak długo jeszcze ten pociąg pożyje, bo jednak kondensacja i czas e, robią swoje. Jeśli nie będzie ogrzewany, no to pewnie, pewnie w końcu zniszczeje do reszty. Lecimy do Zagrody Chryszczatej, bo chcemy zdążyć przed deszczem. Rozbiliśmy namioty, pojedliśmy, niektórzy się zdrzemnęli. Lecimy dalej już na lekko, na wycieczkę na przełęcz Żebrak. Mieliśmy jechać na Żebrak, ale jest tak, więc w sensie, że tu już zaczyna padać, więc schronimy się w schronisku nad Smolnikiem, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy. No i zobaczymy, co dalej. Pewnie będziemy wracać tak naprawdę. Zobaczymy, co tam ciekawego w tym schronisku jest. Dobra, w dużym skrócie podsumowuję dzisiejszą podróż. Nie pojechaliśmy na przełęcz Żebrak, utknęliśmy w pięknym schronisku nad Smolnikiem. Polecamy, rewelacja, po prostu spadł deszcz i tam prze, przezimowaliśmy jakieś trzy godziny, chyba tam siedzieliśmy i było bardzo fajnie, polecamy to miejsce. A teraz mamy takie widoki i lecimy z powrotem do naszej Zagrody Chryszczatej. Dalsza część naszego dnia potoczyła się naprawdę świetnie. Zjedliśmy wspaniałą kolację w Zagrodzie Chryszczatej, która ma naprawdę świetną, świetną kuchnię. No i oczywiście wszelkie wieczorne rytuały. Udało mi się zagrać spontaniczny koncert.
Ze względu na to, że nie było prądu i było jakoś cicho i ciemno i udało mi się wykorzystać ten moment, żeby troszkę poćwiczyć występ, występy publiczne. Było bardzo fajnie, kolacja nam się przeciągnęła w sumie do dwudziestej trzeciej. Był taki klimat ogniskowy, bardzo poznałem bardzo fajnych ludzi. Także tutaj już leżę w namiocie, dlatego staram się mówić tak półgłosem, ale dodam jeszcze tak dla tła, że nie do końca mam dziwne wrażenie, ponieważ zatkałem sobie uszy. Ponieważ ze względu na to, że nie ma tego prądu, no to oczywiście e, Zagroda Chryszczata musiała odpalić generator, zapewne ze względu na, no wiadomo, mrożone rzeczy i tak dalej. Także ten generator y, być może słychać na filmie, za co przepraszam. Także szybko powiem, co, y, gdzie dzisiaj jechaliśmy, bo chciałbym ten film już zmontować. Także dzisiaj nietypowo za-, zakończę tą, tą, tą mapą. Ruszyliśmy z Jaślisk o godzinie ósmej trzydzieści. Rekordowo wcześniej, jeśli jeszcze nigdy nam się tak nie udało. Dlatego, że baliśmy się deszczu, krótko mówiąc. Miało padać od jedenastej. Ruszyliśmy, był to mój pomysł, żeby jechać koniecznie przez Słowację, ponieważ ja uwielbiam jeździć przez Słowację i za mało jeździmy przez Słowację i na Słowacji i bardzo chciałem to nadrobić. I z Jaślisk ruszy-, ruszyliśmy tą drogą, która jest niesamowicie piękną drogą z gładziutkim asfaltem i prowadzi do granicy. Ten asfalt w pewnym momencie się kończy, ale mamy równie ładną później stokówkę, więc nawierzchnia, gdyby ktoś się zastanawiał, bo tutaj na mapach często jest taki moment obszerwany i nie do końca wiadomo, jaka to jest nawierzchnia. Bardzo fajna, śmiało można tam jechać no, każdym rowerem takim nadającym się na drogi szutrowe. I wzdłuż, znaczy tą drogą jechaliśmy aż do, minęliśmy też miejscowość Czeremcha, ale zdaje się nieistniejąca, chociaż gdzieś tam jakieś zabudowania mi-, minęliśmy. Ruiny strażnicy, a to nawet szczerze mówiąc nie zauważyłem. No aż do granicy. Już z samej granicy widok na Słowację jest po prostu obłędny i już wiedziałem, że będzie pięknie. Zjechaliśmy taką drogą, która początkowo była taką drogą jakby Bez kategorii, ale asfaltową, bardzo ładny, gładki asfalt, położony chyba specjalnie po to, żeby można było rowerem dojechać do, do, do granicy, a przynajmniej tak się wydaje. Później ona się zamienia w regularną drogę, która jest takim odpowiednikiem naszej drogi wojewódzkiej, ale tam jednak na Słowacji jest dużo, dużo, dużo mniejszy ruch. Tam jest naprawdę momentami praktycznie pusto, także bardzo komfortowo się tymi drogami jeździ i Słowacy też bardzo kulturalnie wyprzedzają, naprawdę dają duży odstęp i także super się tam jeździ. Minęliśmy różne miejscowości. W którejś z miejscowości w ogóle napotkaliśmy dzielnicę Brooklyn. Chyba właśnie w tej Haburze tutaj. To był Brooklyn. Pisany tak jak wymawiam, Brooklyn. Bardzo ciekawe wrażenie. Zrobiliśmy sobie zdjęcie. No i dalej yy, aż do Medzilaborców. W Medzilaborcach staraliśmy się przejechać je dosyć szybko, yy, bo generalnie nie jest to miasto, które tak wzbudza jakiś taki, mm, jakieś takie no, poczucie bezpieczeństwa w Medzilaborcach jest no nie takie stuprocentowe, tak bym powiedział, już nie wchodząc może w szczegóły, ale widać, że to jest miasto, które boryka się z pewnymi problemami. Znaczy, myślę, że nic by się nie stało. W zeszłym roku jedliśmy tam y, też y, obiad z Kubą. Nie, sorry, dwa lata temu. Ale ogólnie myślę, że trzeba tak troszkę uważać na siebie w Medzilaborcach. Mm, także szybko przejechaliśmy y, przez Medzilaborce aż do miejscowości mm, Palota. W tej Palocie jest istotne miejsce, to pokazałem na filmie, trzeba odbić, mm, znaczy trzeba, jeśli chce się jechać tak jak my, na taką asfalt, taki asfaltowy szlak. W ogóle też szok, że to jest pięknie wyasfaltowane, nie było tam absolutnie nikogo i sprawia to wrażenie, jakby nikt nigdy tam nie jeździł. Może samochody leśne tylko. I tą piękną drogą, tu jest dosyć stromy podjazd był, także też było dosyć tak wymagająco, mimo wszystko, że jechaliśmy tak jakby wzdłuż torów, ale jednak ta droga była bardziej pofalowana. Aż w końcu dojechaliśmy do przejazdu kolejowego, no i tutaj muszę powiedzieć, że zrobiliśmy coś nielegalnego. Zrobiliśmy to na własną odpowiedzialność i sprawdziliśmy wcześniej pociągi. Te pociągi czasami jeżdżą tam. Ja nie powiem wam celowo jak często i kiedy, ale jeżdżą. Możecie tam spotkać pociąg, także absolutnie nie zachęcam do tego, żeby po torach w ogóle się poruszać. Uważam, że no Jest to, wiem, jest to wykroczenie, nie powinien tak robić. I, i moim zdaniem było to bezpieczne, ale nie namawiam was, a wręcz zniechęcam do tego. Nie róbcie tak. Yy, dobra, no i sobie po tych torach, albo właściwie bokiem torów, tak naprawdę łatwiej się szło bokiem obok torów. Przeszliśmy przez tunel na polską stronę i później już tym, yy, tą, tą ścieżką tutaj przez Stary Łupków, yy, potem Nowy Łupków, taką stokówką i też taką drogą, która wiedzie przy tutaj zakładzie karnym. Tutaj jest zakład karny. Też później przechodzi w taką typową jakby leśną stokówkę do drogi osiemset dziewięćdziesiąt siedem, czyli tej wojewódzkiej takiej chyba. Znaczy tak, ja tak operuję takimi nazwami wojewódzka, a w sumie kompletnie nie mam pojęcia, czy dobrze. No ale no wiecie, o co chodzi. Kategoria niżej niż krajówka, no to chyba wojewódzka, prawda? Eee, tutaj odbicie na Smolnik. Eee, w Smolniku rozbiliśmy szybko namioty o godzinie, hmm, myślę, że około dwunastej było. Później coś zjedliśmy, później koledzy się zdrzemnęli. No ja jakoś wolałem nie drzemać i tak się pokręciłem trochę. I postanowiliśmy jechać na wycieczkę. Mieliśmy ambitne plany, żeby wjechać na przełęcz Żebrak, ale w Smolniku zaczął padać deszcz, bo to była godzina już tam po czternastej, czyli i tak ten deszcz nam się przesunął z jedenastej. I wjechaliśmy, właśnie szukam, o tutaj. Tu jest taka dróżka i ze znakiem, który kieruje na schronisko nad Smolnikiem i tutaj taką dróżką trzeba się tu dostać. Było to ciężkie, bo no, praktycznie połowę drogi, co najmniej połowę drogi pchałem, jak nie więcej. No i w pewnym momencie też było, aha, sorry, tutaj było bardzo błotniście, a to jeszcze ledwo zaczął padać deszcz. I tutaj byliśmy w tym schronisku, które jest super miejscem, polecam serdecznie, jest tam naprawdę klimatycznie. Osoby, które tam pracują, to, to, to zdaje się nie są właściciele, tylko ajenci albo nawet pracownicy, nie wiem dokładnie, ale są przesympatyczni, było naprawdę bardzo miło. Tak, polecam. Po prostu trzeba tam pójść. Naprawdę jest to świetne miejsce. Ale jak będziecie tam szli, to nie wchodźcie tak jak pokazywałem, tylko wejdźcie sobie od drugiej strony, czyli na końcu wsi Smolnik jest taka e, niepozorna droga, taka trochę stokówkowata, tak przynajmniej tutaj wygląda. Później ona przechodzi w drogę gruntową, taką polną i tędy można po tej łące takiej e, wejść. Pieszo to nie jest wielki problem. problem. Rowerem już raczej myślę, że ciężko, a zjazd stąd po tym deszczu no był też taki dosyć śliski, także mm, no niebezpieczny, powiem szczerze, ale zjechaliśmy bez żadnych problemów na szczęście. No i z powrotem do Zagrody Chryszczatej, także cały dzień dzisiaj to jakieś pięćdziesiąt sześć kilometrów i w pionie, teraz nie pamiętam dokładnie, ale jakaś czterysta pięćdziesiąt metrów czy coś takiego. Czyli nie jakoś ogromnie dużo. I tak zakończyliśmy dzień, także jeśli oglądaliście ten film do samego końca, to dziękuję Wam i jak zwykle serdecznie pozdrawiam.